Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w bardzo krótkim filmiku informacyjnym, w którym was poinformuję, na które konwenty się będę wybierać. A właściwie na który konwent się będę wybierać, ponieważ nie mam jeszcze ustalonego, dobre, dobrze ustalonego, że tak powiem, planu swoich wszystkich wojaży po konwentach. Eee, byłem na TetConie, byłem na Tsuru Japan, byłem na Japaniconie, poinformowałem, poinformowałem was o tym wcześniej, z niektórymi widzami się spotkałem, no, z tymi, którzy chcieli się ze mną spotkać. Było fajnie, dobrze się bawiłem. Teraz wybieram się na Mokon. Mokon odbywa się w Warszawie, więc jeśli chodzi o dojazd, nie ma żadnych problemów, to jest stolica Polski, zewsząd dojedziecie, a jak mieszkacie w Warszawie, tym prędzej nie macie problemu z dojazdem. E, Mokon się odbywa za tydzień, wiem, że się późno z tym obudziłem i późno wam o tym mówię, ale lepiej późno niż wcale. dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego listopada, Warszawa. Jeżeli byliście na Japaniconie i wam się podobało, no to Mokon też powinien wam się spodobać, ponieważ ta sama grupa organizuje Mokon, czyli Miochi. Miochi organizują ludzie z doświadczeniem, jeśli chodzi o robienie konwenty. E, co mogę powiedzieć? No, mówię to za każdym razem, ale czemu by nie powtórzyć? Filmik nie będzie trwał minuty. E, e, nie robię spotkań z widzami. Jakbym był dużym youtuberem, można by wynająć jakąś galę i robić taki jakąś wiel- jak większy event, gdzie można by było zrobić spotkania z widzami. Ja nie jestem większym youtuberem, wątpię, żebym kiedykolwiek był. E, a wiem, że spotkania z widzami u mniejszych youtuberów, to znaczy w dużej części są niewypałem, bo po prostu duża część widzów nie potrafi zagadać, o czym mówiłem wielokrotnie i po prostu takie spotkania kończą się na rozmowie z, nie wiem, z trzema osobami na krzyż. Eee, generaliz- generalizując w dużej części. E, tak czy siak, no, zapraszam was na Mokon, jeżeli lubicie e, klimaty japońskie, możecie się spotkać tam ze mną, możemy sobie pograć w karty, na przykład Magic the Gathering, zawsze biorę e, swój stary deck ze sobą, możemy sobie pograć na, e, pogadać na różne tematy, poznać się czy cokolwiek. E, nie organizuję tam nic, nie robię żadnego panelu, nie robimy też Tohorumu, e, więc złapać mnie pewnie będzie trochę ciężej, ale tak w dużym skrócie, jeżeli nie będę łazić na jakieś panele, czyli w sensie nie będę miał co robić, to pewnie będę siedzieć w Osurumie i sobie grać w Osu łamane na Toho. Bo czemu by nie? Jest dostęp do kompa, są ludzie, których znam, więc się będę dobrze bawić. Więc jeżeli nie wiecie, gdzie mnie złapać, nie będziecie wiedzieli, gdzie mnie złapać, e, nie bę- no to idźcie do Osurumu i spytajcie się, hej, czy jest Kamruz? Jeżeli mnie nie ma, najwyżej będę potem. To jest najprostsze miejsce, gdzie możecie mnie złapać ogólnie, więc możecie tam śmiało, śmiało wbijać do Osurumu. No i co mogę powiedzieć, no... Bilety są jeszcze do kupienia, kupujcie, konwent jest dwudniowy, kupujcie oczywiście na dwa dni, na konwenty nie opłaca się chodzić na jeden dzień, to znaczy można, co prawda można, ale to jest strasznie okrojone i czemu, czemu? Naprawdę spanie na konwentach nie jest niczym strasznym, o ile potraficie sobie znaleźć miejscówkę, jak nie, to Zawsze sobie znajdziecie miejscówkę, spać można wszędzie. Więc, no nie wiem, zapraszam was bardzo serdecznie. Jakbyście mieli jakiekolwiek pytanie, jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, macie sekcję komentarzy, ja przeczytam wszystkie, odpowiem na wszystkie. Nie chce mi się powtarzać, co brać na konwenty, na jakie strony wchodzić, ponieważ zrobiłem to w swoim poprzednim filmiku i nie chce mi się. Jeżeli chcecie wiedzieć tak naprawdę mocno, napiszcie, spytajcie się w komentarzach, ja na pewno wam odpowiem. No, no w sumie tyle. Filmik, w tym filmiku miałem powiedzieć, że zapraszam was na Mokon, wbijajcie, tam się możemy spotkać i możecie znaleźć dużo fajnych rzeczy. Jakie? Macie wszystko na stronie. Strona nazywa się mokon kropka miochi kropka p l. E, w informacjach, w atrakcjach znajdziecie wszystko. E, powinno być chyba, po, powinny być już chyba atrakcje podane, e, jakie pa, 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 jakie będą. E, Chyba nie są podane, albo są podane w innym miejscu. No, lada moment będą podane, będzie podana lista atrakcji, jakie będą atrakcje, jeżeli jesteście ciekawi. Wszystkie inne informacje, czyli nie wiem, kto przychodzi na konwent, jacy specjalni goście. Wszystko macie na stronie napisane, no. Po co mam to opisywać, jak macie wszystko wyłożone jak na tacy. Więc serdecznie was zapraszam, moi drodzy. Widzimy się na miejscu. E, jak mnie rozpoznać? Poza tym, żeby wbić do Osurum, o czym mówiłem wcześniej. E, chodzę w bardzo charakterystycznej e, koszulce. E, więc jeżeli zobaczycie taką mango zjebczą, oczojebną koszulkę, definitywnie to będę ja. E, no to tyle w sumie. Nie wiem, o czym mógłbym powiedzieć. Wszystko macie podane na stronie. Do zobaczenia na miejscu. Pa, pa.